Nie mam czasu ostatnio, pokaż jakiś naprawdę szybki obiad. No to już, ratujemy, zrobimy makaron z pesto i łososiem, gotowy w piętnaście minut, wbijamy zagary. Zaczniemy od makaronu. Wrząca woda, wsypujemy sól i dodajemy. Ja mam muszelki, mogą być świderki, może być penne. Mieszamy, odstawiamy do tyłu, gotujemy al dente, a w tym czasie pesto. Zaczniemy od bazylii oczywiście. Ja to lubię robić tak, że ucinam sobie jedną grubą gałązkę, zrywam z niej co większe liście i czubek razem z odrobiną łodygi zostawiam. Całą musimy tak przerobić. Jak cała wygolona, to lecimy z nią pod bieżącą wodę, płuczemy na sitku, zostawiamy, żeby sobie odciekła, a w tym czasie reszta składników. Najlepsze pesto wychodzi oczywiście z moździerza, bo ma fajną teksturę, ale zakładam, że wiele osób może go nie mieć w domu, więc dziś zrobimy pesto blenderem, a żeby to zrobić fajnie, musimy przygotować kilka rzeczy, których normalnie w moździerzu byśmy nie zrobili. Na początek orzeszki, tradycyjnie piniowe, ja już się przestałem łudzić, że znajdę w sklepie, więc używam ziemnych, prażonych, niesolonych. Normalnie w moździerzu po prostu rozdrabniamy, a jeśli chcemy to zrobić w blenderze, wysypujemy na dechę i miażdżymy płaską częścią miski. Tak wstępnie, żeby one się po prostu rozlazły. Mamy trochę większych kawałków, mamy trochę pyłu, o to chodziło, bo teraz mniej czasu będzie trzeba to robić w blenderze, co jest zawsze lepsze dla bazylii. Dalej tarka, małe oczka, ser taki typu parmezan i ścieramy. Dalej czosnek, też na tarkę, bo mniej czasu będziemy musieli go blendować. Ostatnie dwie rzeczy, pomidorki koktajlowe, te większe na połówki, te mniejsze na ćwiartki. Na koniec wędzony łosoś w plastrach, którego po prostu rozdzielamy na mniejsze kawałki. Wszystko gotowe, pamiętamy tylko w międzyczasie, odcedzamy makaron, przykrywamy na chwilę, a teraz blendujemy. Do pojemnika blendera najpierw trochę bazylii, orzeszki, czosnek i wstępne blendowanko. Jak wstępnie rozdrobnimy, to odrobina oliwy i blendujemy na taką gładką bazę. Teraz dokładamy kolejną porcję bazylii, wsypujemy ser, znowu oliwa i blendujemy kilka sekund. Na koniec reszta oliwy, reszta bazylii i teraz dosłownie dwa trzy bzyknięcia. Na koniec sól do smaku, przelewamy do miseczki i gotowe. Dzięki temu, że bazylię dodaliśmy partiami, to zostało nam trochę fragmentów liści, które widać, czuć, o to chodziło, a teraz wbijamy na patelnię. Ustawiamy ją na średniej mocy, dodajemy pięć sześć łyżek pesto i czekamy, aż się zagrzeje. Jak tylko pojawią się bąbelki, dorzucamy ugotowany makaron, trochę wody z jego gotowania i dokładnie mieszamy. W połączeniu z oliwą fajnie nam się to zemulguje. Na koniec dodajemy pokrojone pomidorki, doprawiamy solą i świeżym pieprzem. Mieszamy ostatni raz, żeby pomidorki się zagrzały, wykładamy na talerz na to łosoś, trochę sera, bazylia i gotowe! Tak oto pomysł na prosty obiad dla zabieganych mamy zrobiony, także zapiszcie go sobie w ulubionych, dajcie znać, co gotujemy następnym razem i do następnego. Piona!